Witajcie! W dzisiejszym odcinku coś specjalnego. Oto to. Jak? Ciekawa rzecz? Ha. Pisaliście, że w końcu czołg wyciągnę. Co prawda czołg to nie jest, ale też ciekawa rzecz. Jak myślicie, co to jest? Zgadza się, dźwig samoróbka. No muszę się przyznać, że na tym gospodarstwie byli lepsi konstruktorzy przede mną niż ja. Mamy tu do czynienia wręcz z hybrydową maszynerią, gdyż są silniki elektryczne. Tu mamy jeden, tu mamy drugi, ale tak naprawdę całą robotę wykonuje siłownik hydrauliczny. I mamy bezpośrednie nawiązanie do czołgu. Zauważyliście już te koła? To są koła, po których w czołgu porusza się gąsienica. Kiedy ostatnio pracował? 25 lat temu. Pamiętam to jak dziś. Tu jest cała rozdzielnia prądu. Zobaczcie, trzy korki. Główny wyłącznik. Jarek, a bańka? No bańka robi za zbiornik oleju hydraulicznego do tego siłownika. Jest tam coś? Bo nie będę tam się wychylał. Kurde. Ale zanim tu więcej poopowiadam, to uniosę ramię tej konstrukcji, żeby bardziej przypominała dźwig. To poważna maszyna, tu nie ma żartów. I jak, podoba wam się? To teraz zobaczcie, jak się obraca całe ramię. Zwyczajnie ręcznie. Cyk! I jest nad robotem już. Zwykła obrotnica, taka jak w przyczepie. Tylko łożyskowana chyba. Tak, łożyska tam są. Nawet się chcą kręcić po tylu latach. Lepiej nie podchodzić, ale zobaczcie, jesteśmy nad robotem.
Teraz zerknijcie. Silnik ten napędza pompę. Z pompy idzie przewód do rozdzielacza i rozdzielaczem steruje się tym właśnie podnośnikiem hydraulicznym. Rozumiem, że teraz niektórzy mogliby powiedzieć: Jarek, po co tyle ceregieli ktoś sobie robił, jak to takie niskie jest? No właśnie nie do końca. Jeszcze jest do niego dalsza część tej kratownicy, tego żurawia, tego wysięgnika. I to prawie 6-metrowa. I nie dokłada się jej tutaj zamiast tej części, tylko odkręca się tam, są śrubki i tam się ją przedłuża, tą szczytówkę. I wtedy można już było budować na wysokość drugiego piętra, bo pierwsze piętro z poddaszem. A na wsi, jak wiemy, wyżej się nie buduje. Opuścimy go na dół i przełożymy linę tak jak trzeba. I jeszcze powiem, dlaczego dwa silniki. I mamy dwa haki na dwóch linkach. Jedna linka cienka, a druga linka grubsza. I polecimy tą grubszą, bo ta grubsza jest właśnie napędzana przez ten podnośnik hydrauliczny. A w jaki sposób? Kurde, sam średnio wiem w jaki. Nie no, trochę wiem, trochę rozumiem zasadę tego działania. Zobaczcie, ten podnośnik ma tutaj takie, kurde, rolki. I na tych rolkach ta linka jest zawinięta kilkukrotnie. No 4 lub 8, nie wiem, czy to się mnoży, czy nie, ale w każdym bądź razie widzicie. A tu ma swój początek, jest na stałe przymocowana do tej kratownicy. Leci na pierwsze kółko, zawraca, leci do następnego, tu się krzyżuje, leci na tamte rolki. I dopiero później wychodzi tutaj. Po co tak? No to dawało to, że ten podnośnik, załóżmy jak ma metr skoku, na metr się wysunął, to to zapętlenie tych linek spowodowało, że tu na końcówce z metra linki robiło się 8 metrów albo 4. Nie wiem ile. Tu jeszcze nie powiedziałem, tu są takie prowadnice, po których jedzie ta końcówka z tymi wariatorami, rolkami, o. Wy na pewno będziecie wiedzieć, ile to da razy dłuższą linkę. Czterokrotnie czy ośmio. I wtedy tu metr, załóżmy, tam się wysunął tłok, to tu się mogło wysunąć 8 metrów linki.
A że działało to na hydraulikę, więc miało dużą siłę, więc co to było na to, kurde. I jak widzicie, akurat na tym zamontowana jest solidna linka, bo było wykorzystywane to do podnoszenia cięższych rzeczy. Na przykład jakichś elementów konstrukcji, tregier czy czegoś. Ale załóżmy, że na pierwsze piętro jechało wiaderko zaprawy. To już pewnie nie było sensu korzystać z tak zaawansowanej technologii przeznaczonej do podnoszenia cięższych rzeczy. Więc tutaj najzwyczajniej silnik, przekładnia, cieńsza linka do wiaderka z zaprawą czy do czegoś, załóżmy, nie wiem do ilu kilogramów. Może do 50, może do 100. Chociaż tu przekładnia tak fajnie działa, że podejrzewam, żeby spokojnie podniosła te 100 kilogramów. A tutaj zobaczcie, przełącznik lewo, prawo, czyli silnik kręcił się, nawijał, w drugą stronę odwijał, ale to jeszcze pewnie nie wszystko. A nie wszystko z tego względu, bo pamiętam jak byłem mały, że był on wykorzystywany też do wyrzucania obornika i prawdopodobnie kopania. O czym to świadczy? Próbuję jakoś zobrazować swoją wizję i powiem wam, wpadłem na takie coś, że jedna lina po prostu była góra-dół, a tą można było naciągać, no niezależnie czy łyżkę, czy załóżmy otwierać albo zamykać, to od wideł takie, wiecie co. Bo nic nie stało na przeszkodzie, mając dwa niezależne silniki, wykonać takie coś. To była tylko kwestia zręczności operatora, żeby sterować tymi silnikami, ale i całą tą maszynerią, bo tu trochę tej techniki jest. Mam nadzieję, że wam się podoba. Ja to lubię takie klimaty, może dlatego też ja trochę tak właśnie próbuję coś wymyślać. No ale czegoś takiego to bym nie zrobił. Znaczy ulepiłbym to, nie powiem, spawarką, ale to by nie działało po mojemu. A to działało i budowało mieszkania. To jak chcielibyście, żebym to uruchomił? No powiem wam, że będzie trochę ciężko. Chociaż jakby tylko ten silnik uruchomić, to by nie było takie to tragiczne, bo ten silnik chodzi. Przynajmniej się nie zastały łożyska, bo niestety w tym się zastały. Tego nie da się obrócić. Poza tym z tą hydrauliką to wiecie jak jest. Po 25 latach to tak przewód może pęknąć, coś się może stać. Ale ten ostatecznie, jakby tutaj mu dać przewód, wymienić okablowanie i tutaj zobaczcie jak jest, bo tu jest cała ta główna rozdzielnia, jak ja to mówię. On jest spięty tak jakby z tamtym silnikiem. Jakbym robił, to bym zrobił tylko ten silnik, żeby te mniejsze ciężary na tej mniejszej lince podnosić, te delikatniejsze.
Może tu nawet więcej jak 100 kilo by podniósł. Nie mam pojęcia, powiem wam. Bo w miarę to podnosi. W miarę to przełożenie jest takie, że... Z czego ta przekładnia, kurde, ale solidna, nie? Jest trochę tego metalu. No trzeba było mieć głowę, żeby takie coś zrobić, powiem wam. Albo to nawet jak jest fajnie przymocowane, zobaczcie. To się jakoś nazywa, tylko ja już zapomniałem. Ten podnośnik na korbę. Jarek, to dzisiaj nic nie podniesiesz? Nie no, jak bardzo chcecie, to podniosę. Alicję podniesiemy. Ona tak waży mało, że nie powinno się nic stać. Chociaż tak się robić nie powinno. Ja pokazuję, jak nie robić. Poszedł! Gdzie z nim? Nad robota? I w drugą stronę. No jakby taki dźwig na budowie BH-powiec zobaczył, to by miał dopiero radochę. Miałby co pisać. <laughs> I jak jest fajnie, no to dobrze. To bujniemy rowerem jeszcze na zakończenie. Dzisiaj odcinek w dziale mega konstrukcje. I to są konstrukcje, 40 lat i działa. Korki wkręcić, jeździć, obserwować. Powinien działać ten silnik. Przekładnia była też przykryta, więc nie nalało się do niej. No tu niestety przez jakiś czas zwiało blachę i na ten silnik padało i pewnie dlatego łożyska stanęły, bo nie idzie w ogóle, nawet nie drgnie młotkiem ani niczym. Ale to ten silnik i tak bym sobie darował, bo tu na pewno i przewód by pęknął i coś. To by wystarczyło, żeby działać sobie tym dźwigiem. To jak? Chyba starczy na dzisiaj. Opuszczam ten rower i schowam ten dźwig pod szopę. Dlaczego pod szopę? Bo zobaczę, co napiszecie w komentarzach. Może wam się spodoba ta konstrukcja, to odpalę ten silnik właśnie na tą cienką linkę. No bo może się nawet przydać ta maszyna na gospodarstwie, kurde. Przyda się czy nie przyda, ale podwórko może ładnie przyozdobić taka maszyneria. A już widzę, że złomowemu potworowi bardzo się podoba. Ale fajna maszyna, kurde Jarek, coś żeś ty wyciągnął. Kurde, żebym szopy nie rozwalił.
Albo chłodnicy. Nie, weszedł. Zobaczcie, co teraz będzie w szopie stało. Kurde. I dobrze, bo może przyjdzie jakiś kumpel elektryk, to nie będziemy moknąć, żeby podłączyć ten silnik. Okej, to trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! O, jeszcze taczka się znalazła od tego dźwigu. Zobaczcie, jakie ma solidne uszy. Piesku, pokaż się. Takie uska ma jak ty, tak. Patrzcie, jakie kurde konkretne. Pamiętam, jak to jeździło na budowie. Do góry i na dół. Kurde, kiedyś to było.